Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy premierkę, albo bardziej wznowienie zdrapki Mega Pensja za dziesięć złotych. I jak widzicie też taki mały bonusik w postaci WinGo, który zdrapiemy na sam koniec. Zaczniemy oczywiście od Mega Pensji. I zanim zaczniemy, oczywiście przypominam o trwającym konkursie dla subskrybentów. Wszystkie informacje i szczegóły w, znajdziecie w opisie. I kochani, dzisiaj bez przedłużania zaczynamy. Zaczynamy od numeru dwudziestego trzeciego, kochani. Jak widzicie, ja mam taką siwą wersję kolorystyczną. Wiem, że jest jeszcze czerwona i nie wiem, czy jeszcze jest trzecia, ale, ale są na pewno te dwie. Kochani, dziesięć stopni wygranych, główna wygrana to pięćset pięćdziesiąt tysięcy rozbite na, e, w taki sposób, że dwieście pięćdziesiąt plus pięć tysięcy co miesiąc e, przez pięć lat. I kochani, oczywiście tą główną wygraną, e, żeby zdobyć to, e, trzeba znaleźć dwa razy napis Mega Pensja, a my szukamy też liczb, żeby wygrywać, kochani, e, oczywiście te niższe nagrody. I kochani, nasze wygrywające liczby to trzydzieści dwa, sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dwa. No i szukamy, kochani. Trzymajcie mocno kciuki, a zaczynamy od dwudziestki jedynki. No i moja liczba, ale niestety jej nie było u góry. Ósemeczka, szesnaście, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa obok, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści cztery jest obok, dwadzieścia sześć niestety też nie ma, dwanaście niestety też nie ma, zero, jeden, jedyneczki niestety też brak, trzydzieści siedem niestety nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, czterdzieści osiem nie ma, mega pensja po raz pierwszy, czternaście nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, dwadzieścia osiem nie ma. No i teraz jeszcze jedno w górę prosimy, no ale niestety trzynaście, trzydzieści trzy obok i jedenaście nie ma, kochani, więc pierwsza zdrapka, jak widzicie, S P jest pusta. Kolejna zdrapeczka z numerem trzynastym. Zobaczymy, czy w dzisiejszym odcinku ta zdrapka, ten numerek trzynasty okaże się szczęśliwy. Nasze wygrywające liczby to dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia cztery oraz szósteczka. Szukamy, kochani. I mamy dwadzieścia jeden znowu na starcie, zobaczcie. Jak, e, szkoda, że nie było u góry. dwadzieścia dwa, no widzicie. No i jeszcze jedno do góry, albo dwa, no prosimy bardzo, dwadzieścia, no i dziewięć. I taki przeskok, zobaczcie. E, gdzie wygrano? Czy będzie wygrana w tej zdrapce? czterdzieści, trzy, trzy nie mamy trójki. trzydzieści siedem też nie mamy. Dziewiątki też nie było. dwadzieścia sześć nie ma. czterdzieści sześć nie ma. Mega pensja po raz pierwszy. Ósemeczki nie ma. trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. dziewiętnaście oboczek. Piąteczka oboczek. dwanaście nie ma. trzydzieści cztery nie ma. czterdzieści trzy nie ma. No i co? Pusto? No i pusto obok. Kończymy oboczkiem, kochani, G J. No niestety dwie puste już mamy. Kolejna z numerem dziewiątym. Trzymajcie kciuki mocno, żeby coś tutaj nam się zwróciło fajnego. Żeby te cztery dyszki chociaż były zwrotne, bo to wiadomo. Wiadomo, minus to nigdy nie cieszy. dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć, dwanaście, dziewiętnaście oraz siedem to nasze wygrywające liczby. A na początku już tym razem nie ma dwadzieścia jeden, tylko czterdzieści, trzydzieści sześć, czyli obok, trzynaście znowu obok, trzydzieści cztery obok kolejny po raz trzeci, szesnaście nie ma, czterdzieści cztery nie ma, dwadzieścia osiem obok po raz czwarty, dwadzieścia pięć niestety też nie ma, sześć obok, znowu czterdzieści trzy nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, mega pensja po raz pierwszy, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden nie ma niestety, jedenaście obok znowu, siedemnaście nie ma, cztery nie ma, trzydzieści jeden nie ma i czterdzieści siedem nie ma. Kochani, lipa, lipa. No i ostatnia zdrapka, mam nadzieję, że nam tu pomoże. Chociaż dwie dyszki jakby wpadły, że połowa. Kochani, z numerem drugim trzymamy kciuki mocno. Zobaczmy, co my tu mamy. Wygrywające liczby to czterdzieści sześć, jedynka, szóstka, dwadzieścia cztery oraz szesnaście. A mamy co? dwadzieścia osiem niestety nie ma. dwadzieścia trzy obok. Dwójeczka obok. dwanaście nie ma. Mega pensja po raz pierwszy.
dwadzieścia dwa nie ma, trzydzieści siedem nie ma, siedemnaście obok, dwadzieścia dziewięć nie ma, dwadzieścia pięć obok, dwadzieścia siedem też nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści pięć obok, kochani, no nie wierzę, nie ma, cały czas nie ma obok. Zostało pięć szans do tego, żeby wygrać cokolwiek w dzisiejszym odcinku na tej premierze. jedenaście nie ma, czterdzieści dwa nie ma, siódemka obok, no i kończymy dwadzieścia sześć nie ma, kochani. Tragedia, tragedia, zobaczcie, C H, więc mamy cztery puste zdrapki premierowe. No sobie zdrapiemy teraz WinGo, kochani, mam nadzieję, że pierwszy raz uda się wygrać. Jak wiecie, kochani, walczę z tą zdrapką, walczę. Na razie ta zdrapka ze mną zdecydowanie wygrywa. E, jak wiecie, jedenaście zdrapek kupiłem po kolei, siedem już wydrapanych i wszystkie siedem puste. E, I kochani, w moim życiu w WinGo nawet trzech złotych nie wygrałem, z tego co mi się wydaje. E, tu mamy dwadzieścia osiem, więc mam nadzieję, że w końcu, w końcu utrafię tą wygraną. Już nawet widzicie taką ilość z jednej paczki i dalej tyle pustaków. W dwa, W dziewięć, no i teraz siedemdziesiąt cztery by się przydało. W jeden, N trzydzieści pięć, N trzydzieści sześć, G pięćdziesiąt dwa, G pięćdziesiąt dziewięć, W pięć i dwadzieścia jeden, O sześćdziesiąt trzy i stop. No i co, tu linii nie ma nigdzie, tu nie ma, rogów nie ma, na ukos też nic. No i lipa. I kochani, druga strona N czterdzieści dwa. A mamy G czterdzieści dziewięć, N trzydzieści dwa, I dwadzieścia pięć, I dwadzieścia sześć, N trzydzieści pięć, W trzynaście, I dziewiętnaście, O siedemdziesiąt, W osiem, O siedemdziesiąt pięć, G pięćdziesiąt dziewięć, G czterdzieści siedem, G czterdzieści osiem, O sześćdziesiąt trzy, I dwadzieścia dwa, W pięć, O sześćdziesiąt sześć, W trzy, tylko nie stop, No i stop. No jak widzicie, tak porozrzucane, tylko pięć liczb zostało, kochani, ale tak porozrzucane, że w żaden sposób nam tu nie tworzy wygranej. No i jeszcze cała nadzieja w bonusie, kochani, a w bonusie zaczynamy od <laughs> Brylanta i go, więc kochani, ósmy pustak. Ósmy pustak, no kochani, jak będzie jedenaście pustaków, to kupię kolejne e, w kolejności tamtych. Kochani, nawet nie mam co wam dzisiaj tu pokazać wygranego, więc poło- położę wam wszystkie pustaczki. Zobaczcie, czterdzieści trzy złote poszło, zaraz pójdzie do kosza. E, no szkoda, szkoda. Dzisiaj zero, wielkie zero, nawet nie ma nic na pocieszenie, kochani. E, mam nadzieję, że mimo wszystko odcinek wam się podobał. Już w niedzielę, kochani, rywalizacja zdrapkowa z Natko Drapiemy. Więc, kochani, serdecznie, serdecznie zapraszam na niedzielny odcinek. E, I co, kochani, ja już się będę z wami żegnał. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia już w niedzielę. Cześć!